Cześć ludki kochane, kochane gorolki, gorole, kochane hanysy, hanyski. Jadę dzisiaj z Drogomyśla W T R-em, e, trasą W T R aż do Wisły, potem na Salmopol. Ja już jest po, muszę powiedzieć, że na Salmopol, że się jakoś tam wydropał, a potem jest jedna uciecha zjeżdżać na Biały Krzyż i potem jest chata Borkowa, czy jakoś tak się to nazywa, w dół do Brynnej, w Brynnej kawałek taką ruchliwą drogą, tego jest może z pięć kilometrów i potem w bok zaś i wyjeżdżamy w Skoczowie, się zaś łączymy z tą trasą, z którą żech zaczynał. Trasa fajno, godno polecenia. Taką niedzielną trasa to może być dla tych, co, co chcą tylko pojeździć, a nie chcą się za fest zmęczyć, to do Wisły Malinki podskocznia. E, tam żech też był. I nazad można wrócić tą samą trasą. Także można tam przejechać do Brynnej. Jest fajna trasa. Polecam. Nie ma to jakieś super wyzwanie, ale też nie ma do takich, co po górach nie są, bo na są Salmopol, ale i tak połowa przeszło piechty, także zresztą reszta uwidzicie, jak obejrzycie. Jak wam to nie sprawi wielkich problemów, dajcie pazura do góry, zasubskrybujcie, do więcej ludzi to wtedy trafi. No i życzę przyjemnego oglądania. Ochaby. Wjechaliśmy do Ochabów i powiem wam, że czuć już koniami. I to nie, że żartuję, ale tak faktycznie jest. Jakieś tam z boku trzysta metrów po lewej stronie jest ta słynna nasza gierkówka. Eee, dwupasmowo.
Zobaczcie, jakie piękne tereny. Ja tutaj nigdy tędy nie jeździł, a to jest jakby alternatywa wi-, wiślanej trasy rowerowej z Drogomyśla takimi polnymi dróżkami. I tu jest. No i przejechał, że może ze dwa kilometry. Dystans trzy tysiące, no cztery prawie, popatrz, popatrz. A tu mam dwie nawigacje. Nawigacja, znaczy nawigacja zaplanowane na mapy C Z, trasa i według tego jada. I drugi mam, gdzie mi, e, jakby archiwizuje wszystkie przejazdy, pokazuje mi wiele do góry, wiele na dół, zresztą na mapy C Z też to jest. To jest Bike Computer Pro i tego Bike Computer Pro używam cały czas, ale w momencie, jeżeli jada tylko i wyłącznie jakimś szlakiem, jeżeli już jada tak jak dzisiaj pomieszane, czyli W T R, e, czyli potem bezdrożami takimi do Brynnej i z Brynnej z powrotem, no to, to nie używam wtedy, jakby nie jada według Bike Computer, tylko jada według map C Z. A teraz aż do Wisły, e, W T R Wiślaną trasą rowerową. Zacząłem obserwować, jak pszczoły i trzmiele zbierają nektar z tych różowych kwiatków, które tu wszędzie rosną. Bardzo ciekawe. No tośmy są w Skoczowie. Droga niby była asfaltowo cały czas, ale to nie jest taki asfalt dla rowerów szosowych. Trzęsie tam, znaczy idzie jeździć na tym, ale trzęsie strasznie.
No i tu radzę komu, każdemu zejść, bo taki niepewny zjazd. Widział, że gości, co tu zjeżdżali na tym, ale widział, że też gościa, który zaliczył lekko gleba na szczęście. No, to jest takie miejsce, przy którym się zawsze zatrzymuję. Tu jest rzeka Wisła, a tam do niej wpada rzeka Brennica, czyli taki rozwidlenie. A ja z powrotem pojadę tam właśnie drugą stroną brzegu, aż do Pawłowic, do Skoczowa. W Skoczowie się zaś e, spotkam i potem zaś te parę kilometrów do Drogomyśla pojadę tą samą drogą. Ale co tu jest ciekawe, to to, że dzisiaj tu nie ma tak dużo, ale tak normalnie to tu jest zawsze masa pstrągów. Dzisiaj też ich tu trochę jest.
Wiślana trasa rowerowa Śląski, and Bike Trail Pętla rowerowa Jaworzno Śląsk-Cieszyński.
I had it all figured out. Knew which road I would go down. Thought I could do it all on my own, but then you came around. When
Now turn back and
I jadę trochę w trasa do Ustronia. Obejrzeć, co się w Ustroniu robi. I bankomatu jakiego poszukać, bo pewnie potem już będzie problem z płaceniem kartą.
more, honey, I am sure that love was a good detour. Love was a good detour.
No i tak jak mówiłem, cały czas wzdłuż Wisły, teraz już w Ustroniu. Bardzo ładnie to tu zrobili. Jest pełno ławeczek, czysto. San, san, sanitariuszki, nie, kuracjuszki. <laughs> Z tych wszystkich ustrońskich sanatoriów i Wisła. Czysto, niezamulone. A do tego jeszcze taki chamys tu przyjechał. Na razie cały czas lekko pod górkę. Od tego momentu jeszcze około sześćset metrów w pionie do góry na Salmopol.
Well, I had the mountains on my mind, but I was supposed to find someone to share these moments with, someone to share this ride. When fate has its way and things fall into place, all the plans you made don't make sense anymore. Honey, I
Most wiszący nad Wisłą to już jest w Wiśle. Tu jest jakiś taki zabytkowy jaz hydrologiczny, nie wiem, do czego to służyło, tam pisze, albo to kogoś interesowało, to w którymś z tych odcinków nie. A tu taka atrakcja, most. Ja nie mogę za bardzo ruszać, bo mi się koło przewróci. O. Rybki pływają, ale nie uwidzicie, bo, bo trzeba było mieć film, filtr polaryzacyjny. To tu jest jedno z tych miejsc, które bardzo lubię. Jak tu jadę, zawsze się tu wlezę trochę, trochę e, z drogi trzeba zjechać pięćdziesiąt metrów i tak cicho, spokojnie. Takie fajne klimaty. Nikogo nie ma.
I am sure that love was a good detour. Love was a good detour. 'Cause all the beautiful places I've been and all the dreams that I've been chasing, what would they mean if I hadn't taken the long way around? I found you. I found you.
When fate has its way and things fall into place, all the plans you made don't make sense anymore.
I oto w oczekiwaniu na gofra amfiteatr w Wiśle. Tu sobie zamówiłem gofra w budce. Pan mi robi, a tu jest amfiteatr. Takiego, takiego se gofra walnąłem z samymi owocami truskawki i borówki. Mam nadzieję, że będzie dobry. To w tej budzie.
Now turn left, then turn right. Now turn right. In two hundred meters, turn slightly left.
sześćset sześćdziesiąt pięć metrów nad poziom morza. Także zostało jeszcze trzysta do zrobienia. Wow! Ale kępa! Normalnie trzeba iść.
osiemset dwadzieścia nad poziom morza. Podobno jeszcze według map ostatnie dwie serpentyny i potem już niewiele do góry. Mam nadzieję, że dojada. Już jak musiał slyść teraz, zostało mi tam około kilometra do przełęczy Salmopol, ale niestety muszę trochę iść piechty, bo, bo mi normalnie serce za chwilę wyskoczy na zewnątrz. dziewięćset nad poziom morza. Już ino kawałek.
You have reached the pass point.
trzysta metrów podobno.
In two hundred fifty meters, turn left.
Szczyrk wita. Witamy. Witamy również. Kawa na szlak. No to dostał że się po ciężkich trudach na ta przełęcz Salmopolską, Biały Krzyż i siedzę. O, pani już niesie. Dziękuję. O, kawa na szlaku, kawiarenka, szarlotka i jadymy dalej do Brennej na obiad. Tak, to trochę jak to w górach trzeba piechotą, bo nie mam takiego sprzętu, żeby tu jechać pod górka, bo z górki bych dał rady. I teraz jak ja na szczycie Białego Krzyża dokładnie dziewięćset czterdzieści metrów nad poziom naszego Bałtyku chyba. Bo mam nadzieję, że wszystkie morza są na jednym poziomie.
In one hundred fifty meters, turn slightly left, then you will reach the pass point.
Dojechałem do Grabowej chaty pod Białym Krzyżem. I teraz kawałek było taki, jak żeście widzieli, droga typowo górsko i dość mocno z góry. A teraz kawałek tam i już asfaltem do Brynnej. Tam to najwyższe, co widać, to jest e, Czantoria, a ja pojada tu Brynną i tam zaś wyjada. Teraz już lesiuśko, wszystko cały czas w dół. Jeszcze kwaśnica i jedziemy na dół do Drogomyśla.
I to jest to miejsce, co wam pokazywał, jak, jak żech jechał do Ustronia, do Wisły. Ja to filmował tam stamtąd. Tu jest właśnie to połączenie Brennicy i Wisły. Brennica wpada tu do Wisły. Ja teraz jadę inną stroną, za chwilę będę w Skoczowie. I zostało mi jeszcze w sumie trzynaście kilometrów. Tak to będzie widać. trzynaście kilometrów mi zostało. No i jada pomału.
No i tak jak ja godo na początku, trasa bardzo fajna. Ja już kończę. Mnie zostało trzy kilometry do Drogomyśla pod Biedronka. Kawałek pojada dwupasmówką. Także ci, co dotrwali do końca, to super. Jakbyście jeszcze nie zapomnieli, tak jak ich na początku do godą, ta pazura do wyrchu dać, to by było zarąbiście. Także miejcie się dobrze i do zobaczenia na trasie albo ka indziej. Także nara.